Ja siemano, z tej strony Linksu, kanał Pay to Win. Zapraszam was dzisiaj ponownie na przygodę w Salt. Ostatnim czasem przez dwa odcinki zwiedzaliśmy wyspę tutaj piratów, ale już tam nic nie zostało takiego wielkiego do zbadania, więc wyruszam ze swoim lutem do poszukiwania nowych wysp, nowych skarbów. Podróżujemy sobie, jak widzicie, na wschód. Mam przed sobą jakąś sporą wyspę. Zobaczymy, co tam będzie. Chociaż powiem wam, że na tej wyspie widzę jakieś ognisko. Czy jest większa szansa, że tutaj ktoś będzie? I ostatnio znalazłem też książkę, żeby nie było, w której odkryłem, gdzie ona jest. Jak zbudować, zobaczcie, Mighty Vessel. I jak na razie, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało mi się zdobyć właśnie tutaj Sane Materials. I musimy znaleźć pozostałą grupę z kapitanów, z kapitanami, że tak powiem, i odbić od nich, zabrać im te części i stworzyć swój własny gigantyczny statek. Wyspa nie wygląda na zaludnioną. Węgiel. Hmm. A jednak. Też wygląda mi to na jakiegoś kapitana. Kwiatek się przyda. Hmm. Co to jest? Kartograf. Sorry, ale nie tym razem. Kompas mamy. Hmm. Cóż, i to tylko na tej wyspie jeden gość mieszkał? A jednak nie. Fuck. Patrzcie, jak jestem O P. <laughs> Dałem nam sporo części, z których sobie możemy stworzyć bandaże, no ale ja zostawiam na razie ten lepszy materiał. Powiedzmy, że użyję tylko tego słabszego. O. Delikatnie się podleczę. Super. Cześć kapitanie, ale nie dzisiaj, sorry. Sorry, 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 sorry. No i co? Wiem, że się boisz wody. Cwaniaku. Ej, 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 ej. Co tam wracaj? Czy jednak jest kapitan? Jakie mam szanse, że on ma ten towar? Nie wiem, ale może być ostrożnie walczyć. Chociaż... <laughs> No dobra, dostaliśmy Peter tunik. O, niekoniecznie na to liczyłem. Liczyłem raczej na części właśnie do statku. No cóż. A przynajmniej teraz mamy już jakieś szanse z tymi tutaj piratami i kapitanami. Kwiatki wam przypominam. Zbieramy tylko po to, żeby tworzyć sobie potiony. Dokładnie, że wam pokazuję, jak to się robiło. Bierzemy dwa kwiatki tego samego koloru, widzicie? White flowers, żeby stworzyć potion. No ze względu, że różnie to bywa, lepiej mieć tych butelek więcej. I co w skrzyni? O, proszę bardzo. Nowe przepisy. Gdzie to jest? Pokażcie to. Hmm, kompas nie bardzo. Sekstant. Bardzo dobry przedmiot. Będzie mógł nam pokazać koordynaty na świecie, w którym jesteśmy. Hmm. Jak go zrobić? Smasher Stone. No dobra, ale co mam zrobić? Hardstone. Hardstone i... Czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest Hardstone? Powiedz mi, że mam. Czy zużyłem ostatnio? Nie. Zużyłem ostatnio? Kurde. No to na razie nie będę mógł sobie, że tak powiem, wyznaczyć miejsca, w którym jestem na świecie. Ale cóż, no już tak czy siak takie schematy nam się na pewno przydadzą. Teraz musimy po prostu znaleźć... O, jeszcze jest jakiś jeden tam typek. Tylko poczekam, niż mi się stamina odnowi. I mu sprzedamy soczystego, siarczystego ataka.
Widzicie? Robiąc te siarczyste ataki, odbieram troszeczkę więcej. Co tam jest przed nami? O, no widzicie, tam mieliśmy płynąć, widzę, że tam daleko jakieś wyspy są. Kurczę. No to przywołujemy naszą łódkę i lecimy dalej. Hen przygodo. No chyba, że coś ściągnie moją uwagę gdzieś tu po drodze. Proszę Państwa, czy to widzicie? Właśnie odkryłem dokonania, widzę przed sobą statek. Stoi jakiś statek. Zbliżamy się do niego. Nie ma masztu na sobie. Czytałem, że w tej grze można znaleźć statki i je podpierdzielić. Miejmy nadzieję, że się uda tym razem. Widzę, że na wyspie też jakieś płoną ogniska. O, to będzie dopiero odkrycie. Aż się nie mogę ucieszyć. Już myślałem, że jak skoczę, to wylecę z tego statku. <laughs> Podpływamy do niego. Stoi, chyba stanął na mieliźnie. Ciekawe, czy ma kogoś na sobie. Jest zdecydowanie solidniejszy niż moja tutaj malutka łódź. Proszę bardzo. Jaki gigantyczny statek. Ha, ha, ha. Yeah. Ej, ej. Stop, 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 przestań. Będziesz popychać ten statek. Dobra, wskoczyłem na niego. Lol. Czemu to jest zepsute? O kurde. Żeby naprawić, będę potrzebował czterdzieści woodlogów na pewno. To mamy osiem cloth i dziesięć plant fiberów. Cudownie. Aczkolwiek plant fibery to jeszcze załatwimy, gorzej z drewnem. Jak pamiętamy, z jednego bambo robimy sobie fibery, plant fibery. Powinno być coś takiego jak craft albo w określonej ilości, a nie tak będziemy klikać. Tak, i z tego jednego zrobimy sobie clotha.
osiem klocków, dziesięć hardwooków, nie mamy wooda. Pięknie. A już myślę, what the fuck? Piraten. Jak to jest locket? Mhm, cudownie. No nam się chyba jakoś to wypłynąć, wymanewrować. Będziemy skolek- musieli skolektonować w takim wypadku mnóstwo drewna. No dawaj, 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 śmiało. Z pobliżki. Oh shit. What the fuck? Dobra, dobrze. Ciu. Dobrze, że mamy nasz drugi. Lol. Naszą małą tratwę, na której możemy w każdej chwili wsiąść. <laughs> Tamten mój popłynął. Co najlepsze, możemy go przyzwać w każdej chwili. Taki urok chyba na razie tej bety. Bety, właściwie to alfa, przepraszam. No to proszę, można naprawić statek. Tylko zebrać czterdzieści tego. Hmm. Nieciekawa sytuacja. Bla, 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 bla. Ciekawe, czy na tej wyspie w ogóle jeszcze żyje. Przydałby się nam ten hardstone, żebyśmy zbudowali sobie właśnie lokalizator. To zawsze moglibyśmy... O kurde, znowu jakaś ekipa tutaj. Chodź tu. Pojedynczo, proszę. Tak jak widzicie, na dwa hity teraz mam. To już chyba trzydziesta książka z tego. Dlatego zawsze muszę mieć teraz już odporność na maksa. Znaczy odporność, wytrzymałość. Chodź tu. Ło, na jednego hita pięćdziesiąt pięć damage'a. Tylko żeby wykonać taki silniejszy atak. O, proszę bardzo. Trzy woodlogi, tak? dwadzieścia jeden, no to jeszcze tylko dziewięć. Znowu kapitan widzę. Chodź tu, typku.
O ty. Co za dziad, ale mocny. Jeszcze mi zostawi tylko dwie, dwa coiny. Zjemy sobie jabłuszko, bo tam widzę, że jestem głodniejszy troszkę. I zmucimy kapitana. No się nie kapitana, tylko kartografa? No Jezu, tych kompasów to już mam za dużo. Można w ogóle coś z tego kompasu zrobić? Gdzie to jest? Gdzie to jest kompas? Kompas, kompas, kompas. Nie. Niestety. Nie możemy go przerobić na nic innego. Kwiatuszki. Okej, przeszukałem całą wyspę. Niestety, no za dużo tutaj tego towaru nie było. Kładziemy łódkę i płyniemy na najbliższą wyspę, żeby znaleźć dziewięć ostatnich tutaj części drewna, żeby naprawić nasz statek. Zanim zbudujemy sobie ten lepsiejszy z części, które znajdujemy, z, że tak powiem, z kapitanów, to naprawimy sobie tego. Też mi się wydaje, że jest większy i na pewno będzie fajnie się poruszać takim statkiem. Co to ma być? What the fuck? Czemu mnie tak zatrzymało? Fala? Może coś rypnąłem? Kończy się dzień. Kończy się nasz dzisiejszy odcinek. Zobaczymy się jutro. Z tej strony był Linksu. Pay to win.